Dobry wieczór, piątkowa sesja Q&A na Instagramie. Jedno z pytań. Daniel, kupiłam sobie pierwszy rower szosowy, jeździłam na góralu. Co mam zrobić, żeby się na nim nie zabić? Pomyślałem, że nagram Wam odcinek zawierający 4 rady, co należy zrobić, o czym pomyśleć, kiedy przesiadacie się na szosówkę. Jest już na kanale odcinek Twój pierwszy raz na szosówce, ale te rady mogą być bardzo pomocne i sprawić, że szybciej polubicie kolarstwo szosowe. Jeżeli nie jesteście szosowcami, jesteście endurowcami, stunterami, nie wiadomo co, spróbujcie jazdy na rowerze szosowym. On wydaje się być niemalże jak perpetuum mobile w porównaniu do kolarstwa górskiego. Super szybki, super lekki, sztywny, wydajny. To jest właśnie rower szosowy, warto to spróbować. A oto 4 rady, które pomogą Wam przetrwać pierwsze chwile, które wcale aż tak pozytywnie mogą nam się nie kojarzyć. Rzecz pierwsza. Siodełko. Siadasz na rower. No to pierwszy Twój kontakt z rowerem to jest siodełko. Będzie Ci się wydawało, że siodełko jest znacznie za nisko, ponieważ rowery szosowe nie potrzebują takiego prześwitu jak rowery górskie. Są one niższe, w związku z czym nawet jeżeli masz siodełko ustawione na właściwej wysokości w stosunku do pedałów, a konkretnie w stosunku do środka suportu, to będzie ono niżej względem podłoża, więc będzie Ci się wydawało, że jest znacznie za nisko. Przykład, to siodełko jest na wysokości około 102 cm, w pszczółce 107 około centymetrów, 5 cm różnicy. Pszczuła to full suspension rower, więc musi mieć jeszcze większy prześwit do uginania się zawieszenia, więc taka różnica może być. Nie myślcie więc od razu, po pierwsze, że siodełko jest za nisko i nie podnoście go za wysoko, bo to może być niebezpieczne i też niezdrowe dla waszych nóg i tyłka, bo sobie poobcieracie. Mierzymy odległość od siodełka do środka suportu, tak jak to robicie w swoich góralach. I możemy dokonać drobnej zmiany, bo pewnie długości ramion korby będą inne niż w rowerach górskich i to Wam teraz pokażę. A to są właśnie ramiona korby i na większości korb po wewnętrznej stronie mamy najczęściej grawer, albo czasami jest to gdzieś tam napisane, namalowane. Na przykład na rowerach, na ramionach korb rowerów szosowych o rozmiarze 54-56, czyli takich ML, będzie to najczęściej 172,5, to znaczy taka będzie długość ramienia korby, odpowiadająca temu samemu waszemu wzrostowi czy rozmiarowi ramy roweru górskiego. O, śrubka mi się odkręciła. Będzie to 175 mm, czyli 2,5 mm różnicy. Znaczy to, że w położeniu górnym na godzinie 12 pedał będzie 2,5 mm wyżej w rowerze górskim, a na godzinie 6 będzie 2,5 mm niżej, więc może będziecie chcieli troszeczkę podnieść siodełko w rowerze szosowym, bo rower szosowy będzie miał krótszą korbę, czyli będzie ten cały cykl, jaki zakreślacie nogą, będzie mniejszy.
w rowerze szosowym. To jest jedyna rzecz, którą bierzcie pod uwagę, więc różnica tutaj w wysokości siodełka będzie niewielka, natomiast na pewno, kiedy opieracie się jedną nogą o podłoże na rowerze szosowym, będzie się Wam najpierw wydawało, że jest dziwnie nisko i tego się nie obawiajcie. Druga rzecz, która będzie podświadomie siedziała w Waszej głowie, to że opony są zbyt wąskie i one nie mają żadnej przyczepności. Gwarantuję Wam, że opony roweru szosowego na szosie, czyli na asfalcie, mają dużo lepszą przyczepność niż opony roweru górskiego, zwłaszcza w zakrętach. Jeżeli macie bardzo wysoki, agresywny klocek w rowerach górskich i pakujecie tam około 1,6 bara w tubelessach, to taka opona będzie w zakrętach dużo lepsza, naprawdę lepsza. Im lepsza będzie nawierzchnia, tym większą będzie miała przewagę opona roweru szosowego nad górskim. Czyli na pewno się nie bójcie o to, że to jest cieniutkie, bo ma być super lekkie i szybkie i jest bardzo niebezpieczne. To jest bardzo dobrze trzymająca się asfaltu opona. To, o czym warto pamiętać, to fakt, żeby nie ładować za dużo ciśnienia. Nie róbcie z niej twardej jak kamień opony, bo nawet dla zaawansowanych super twarda opona niekoniecznie toczy się lepiej niż nieco bardziej miękka. To zależy od rodzaju nawierzchni, jak bardzo chropowata albo równiutka jest nawierzchnia. Na przykład w tej oponie podano 100 do 130 PSI. Ja w większości opon ładuję około 95-97, przy wadze 72, teraz ważę 74, nie zmieniałbym tego. Jeżeli jest 100 do 130, to napompuję 100 i tyle mi wystarczy. Oczywiście, jeżeli ważycie dużo więcej, to dodajemy sobie po kilka PSI i patrzymy, jak opona reaguje na naszą wagę. Natomiast nie ładujcie za dużo, ona nie ma być za twarda, ona ma się trzymać dobrze, ma też się uginać pod tymi drobinami tych kamyczków, tego co tam w asfalt zatopiono i będzie jeździć świetnie. Na pewno wyrzućcie z podświadomości fakt, że opona jest za wąska. Trzecia rzecz, która Was zaskoczy, a w której w zasadzie nie ma co zmieniać, przynajmniej na początku, to szerokość Waszej kierownicy barankowej. Kierownice w rowerach szosowych są znacznie węższe niż w rowerach górskich, a porównując teraz rowery szosowe do modernych, współczesnych 29erów, które mają już moim zdaniem szalenie szeroką kierownicę bardzo często, to się Wam będzie wydawało, jakbyście się za sam mostek trzymali podczas jazdy. To nie jest niebezpieczne i do tego szybko się przyzwyczajecie. To będzie 5-10 jazd i przyzwyczajecie się do szerokości kierownicy, docenicie aerodynamikę, ona jest komfortowa, daje Wam dużo chwytów, po prostu jest węższa i bardzo dobrze. Manewrowanie rowerem szosowym za pomocą takiej kierownicy w jakimkolwiek chwycie nie będzie Wam sprawiało problemu, tak jak mówię, po już kilku jazdach. Więc nie sądźcie z góry, że ta jest za wąska, są jeszcze 42, 46 czy 4, kupię sobie szerszą. Spokojnie, dajcie sobie czas, może się okazać, że ta właśnie jest dobra. Jeżeli macie właściwy rozmiar ramy, to kierownica dla Was jako początkujących kolarzy szosowych będzie super.
A taki precyzyjny bike fit związany nawet z szerokością kierownicy zostawiamy dla tych, którzy jeżdżą bardzo dużo albo w triatlonie i tak dalej. Więc trzecia rzecz to po prostu nie bójcie się szerokości kierownicy, do tego się szybko przyzwyczajamy. Czwarta i ostatnia rzecz to właściwa wasza pozycja dłoni na kierownicy, a głównie w zasadzie na klamkomanetkach, co oznacza właściwy zasięg i regulację zasięgu manetek. Chcecie, czy klamkomanetek, chcecie na pewno nauczyć się szybko zmieniać przełożenia, to ważne, jeszcze ważniejsze, szybko i skutecznie nauczyć się hamować. Jeżeli będziecie jechać w dolnym chwycie, klamka nie może być za daleko. Początkującym polecałbym, żeby była bliżej niż ja mam w tym momencie, nawet do niej dostęp. Kiedy jedziecie na łapach tak zwanych, chcecie mieć też odpowiednią dźwignię. Taka klamka, tak szybko reagująca, to pewnie troszeczkę za szybka reakcja klamki do hamowania, więc ona powinna się zatrzymywać troszeczkę dalej dla początkujących, co oznacza, że troszeczkę wyciągamy linki i wtedy jest nam łatwiej operować i tutaj mamy też lepszą dźwignię, kiedy jedziemy sobie na łapach. A druga rzecz to oczywiście też regulacja zasięgu, który Wam za momencik pokażę. To bardzo proste, kiedyś Wam to już pokazywałem. W przypadku chociażby Shimano Sora klamkomanetek ściągamy kapturek tutaj z góry, mamy śrubę 2 mm, śruba do klucza imbusowego, czyli kiedy odkręcam, dystans pomiędzy klamką a kierownicą zwiększa się, kiedy dokręcam, ta śruba po prostu mi odpycha klamkę tutaj z góry, więc przyciska ją, dociska ją do kierownicy. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby ustawić też odpowiednio napięcie linki, bo w tym momencie ten hamulec już prawie że hamuje, czyli musiałbym troszkę jeszcze popuścić linkę, tak żebym tu wciąż miał jeszcze jakiś ruch, żeby one za szybko mi nie łapały. Tak to wygląda, proste. Początkującym polecam troszeczkę bliższą pozycję, może nawet i zaawansowani chcą mieć blisko, ale początkujący na pewno nie powinni tego mieć za daleko. Chcecie w każdej okazji, niektóre sytuacje Was zaskoczą, a dopiero pierwszy raz siedzicie na rowerze, chcecie mieć jak najłatwiejszy dostęp do klamek. Klamka nie powinna, oczywiście, kiedy mocno hamujecie, dotykać kierownicy. I pamiętajcie też, żeby tutaj sobie nie wkładać palców, tak żeby one Wam klamki nie zatrzymywały, kiedy klamka będzie po prostu dochodziła dalej. I tyle. Pokażę Wam teraz, jak wygląda regulacja. No i wszystkim tym, którzy po raz pierwszy wsiądą na rower, kupicie sobie w jakichś zimowych przecenach fajną nową maszynę. Och, życzę Wam dużo, dużo, dużo speeda. Będziecie mieli wiele radości. A oczywiście na Wasze zdjęcia czekamy w grupie SzajBajk YouTubeless. Do zobaczenia.